Zdaniem uczestników konferencji Jak być ojcem w dwudziestym pierwszym wieku, debatując nad współczesnym modelem rodziny, zbyt często zapomina się o ojcach i ich ważnej roli w wychowaniu dzieci.
Taka typowa rodzina to jest matka, ojciec, to są dzieci. Czasami są też seniorzy, czyli dziadkowie, jeżeli jest to rodzina wielopokoleniowa. A tak naprawdę o tej roli ojca to niektórzy mówią tylko wtedy, jeżeli tego ojca zabraknie.
Podczas konferencji zastanawiano się, jak przeciwdziałać kryzysowi ojcostwa we współczesnej rodzinie.
My dzisiaj mamy do czynienia z takim zjawiskiem mm, nieobecności ojców, ojców wycofujących się albo ojców zmarginalizowanych i to jest jedna z postaci kryzysu współczesnego ojcostwa. Z drugiej strony możemy mówić o wielu ojcach groźnych, ojcach niebezpiecznych, zagrażających rodzinie, despotycznych. Szukamy dzisiaj pewnego złotego środka.
Wnioski z konferencji mają być ujęte w wieloletnim programie wspierania rodzin, który przygotowuje Urząd Marszałkowski. Zdaniem samorządu województwa niezbędne jest stworzenie nowych miejsc pracy, aby zapewnić stabilność materialną rodziców.
To jest głównym zadaniem samorządu województwa, aby rozwijać region gospodarczo, tworzyć nowe miejsca pracy, dobre miejsca pracy, z których dochody wystarczą na spokojne, bezpieczne utrzymanie rodzin. To jest naszym podstawowym obowiązkiem.
Konferencja Jak być ojcem w dwudziestym pierwszym wieku, która odbyła się w ramach Międzynarodowego Dnia Rodziny, została objęta patronatem pary prezydenckiej Anny i Bronisława Komorowskich.